Ile razy rok na Plutonie jest dłuższy od roku na Ziemi, jeśli średnia odległość od Słońca jest trzydzieści dziewięć i pół razy większa od średniej odległości Ziemi od Słońca? Po przeczytaniu tej treści mogłem sobie zapisać. Wielka półoś orbity, po której krąży Pluton, to trzydzieści dziewięć i pół wielkich półosi Ziemi. A wielka półoś Ziemi to jednostka astronomiczna, to jest sto pięćdziesiąt milionów kilometrów. Co tutaj przypominam? Przypominam jeszcze pozostałe jednostki, którymi astronomowie, buszując po Układzie Słonecznym, posługują się. Wychodzimy z trzeciego prawa Keplera. To jest ta jego najogólniejsza postać. Wyznaczam stosunek okresów Plutona do Ziemi, taki jak stosunek wielkich półosi, odpowiednio podniesionych do kwadratu i do trzeciej potęgi. Stąd wyznaczamy stosunek okresów. Jest on dosyć duży, jak widzimy.